Muzeum Historyczno-Archeologiczne w Ostrowcu Świętokrzyskim w latach 70. zakupiło do zbiorów muzeum w Desie w Warszawie komplet mebli w stylu Ludwika XVI. W skład tego kompletu wchodzi 8 elementów. Jest to stolik, 4 krzesła, 2 fotele i kanapa. Natomiast w latach 90. w salonie w Desie w Radomiu została zakupiona kanapa w stylu Ludwika XV. I praktycznie od wielu lat meble te stanowiły stałe wyposażenie wnętrz pałacu w Częstocicach, ale nigdy nie były poddane konserwacji. W związku z tym, że muzeum otrzymało dofinansowanie w ramach programu Wspieranie działań muzealnych z Funduszu Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego, z Funduszu Promocji Kultury, dotacje na przeprowadzenie konserwacji wymienionych zabytków, udało nam się je zakonserwować.
Zakonserwowaliśmy dwa zestawy mebli. Jedna grupa to jest zestaw do salonu składający się ze stolika okrągłego, czterech krzesełek, dwóch foteli oraz kanapy. Drugą grupą jest kanapa politurowana w zupełnie innym stylu. Ciekawostką może być to, że zestaw do salonu, jak się okazało w trakcie prac konserwatorskich, jest kompilacją kilku różnych mebli. Kanapa i jeden z foteli są niewątpliwie z innego kompletu, ponieważ mają identyczne dekoracje. Zupełnie innym meblem dostosowanym była berżera, czyli drugi fotel. Troszkę inną dekorację mają krzesełka, a stolik jest już zupełnie składanym meblem, składającym się z ładnego politurowanego, intarsjowanego blatu oraz uzupełnionej współczesnej nogi. I tym sposobem w jednym komplecie mamy przynajmniej cztery różne rodzaje mebli, co jest ciekawostką. Meble zostały ujednolicone wcześniej złoceniem oraz wprowadzeniem jednakowych sterczynek. Meble konserwował pan Stanisław Stępień z rodziną. Mój udział był tylko takie wsparcie konserwatorskie pod względem technicznym, merytorycznym, pomoc w przygotowaniu dokumentacji zgodnej z zasadami dokumentacji konserwatorskiej, opisach. Prace tapicerskie zostały przeprowadzone w zakładzie tapicerskim w Kielcach pana Piotra Szmajdla. Jest to zakład od wielu pokoleń zajmujących się tapicerką i dlatego mieliśmy pewność, że zostały oddane w najlepsze ręce ludzi, którzy mają doświadczenie z renowacją historycznej tapicerki.
Były bardzo zniszczone, szczególnie dwa krzesła były porozbijane gwoździami przez nieumiejętne konserwacje. Niektóre elementy trzeba było po prostu wymienić. Łatwiej było odciąć zniszczony element i dorobić od nowa, niż sklejać.
Trzeba było oczyścić ze starych klejów i dopiero po oczyszczeniu ze starych klejów można było nowymi klejami zadziałać. Przedtem było to zrobione w ten sposób, że raz, że było tylko polepione i zrobione były wzmocnienia w ten sposób, że wklejono klocki, które miały trzymać całą konstrukcję. Ja po prostu zrobiłem w ten sposób, że przy wzmocnieniach, ponieważ na kątach są różne pochylenia, więc musiałem metodą prób i błędów skorygować tak, żeby to dobrze przylegało do poszczególnych elementów. Po zreperowaniu konstrukcji całej zostały uzupełnione ubytki. Część było dorabiane, flekowane i rzeźbione. Część szpachlowane specjalnymi szpachlami do mebli.
W momencie przejęcia Pałacu Wielopolskich przez muzeum we wnętrzach nie znajdowały się oryginalne meble użytkowane wcześniej przez rodzinę Wielopolskich. W związku z tym zaistniała potrzeba, aby wyposażenie tego wnętrza uzupełnić o meble wskazujące na pałacowy, rezydencjonalny charakter. Zabytki, które powróciły właśnie z konserwacji, będące jednocześnie w pełni użytkowymi meblami, dadzą możliwość turystom oglądania wnętrz pałacowych wraz z wyposażeniem, które nawiązuje do oryginalnego wyposażenia pałacowego.